Więc, kamraci, mieliśmy się spotkać w weekend w Gdyni, Sopocie i Gdańsku. Odwołujemy te wiece antywojenne.
Mimo że są już zgłoszone, że mamy wynajęty nocleg na ten czas
Odwołujemy je. Że mamy wszystko zorganizowane. Teraz my z Marcinem też, ale wielu naszych kamratów też, bo mamy doniesienia. Jedziemy na południe Polski pomagać, zawozić rzeczy. To jest dosyć trudna sytuacja, ponieważ zdajemy sobie sprawę, że możemy zawieźć rzeczy niepotrzebne albo w nadmiarze. Postanowiliśmy, że pokierowałem się pewnym sentymentem. Jedziemy do jednej konkretnej miejscowości na południu Polski.
w rejonie Jeleniej Góry.
Tak. Gdzie jest potrzebna konkretna pomoc. Jesteśmy w kontakcie ze sztabem kryzysowym tam, tak.
Z panią prawnik, która tam prowadzi sztab kryzysowy dla tej miejscowości.
I powiedziała tak: żadnego jedzenia, żadnej wody, bo mamy tak, już nawet nie jesteśmy w stanie przyjąć. Inne rzeczy są potrzebne, środki czystości, środki
Ścierki, środki czystości, płyny do mycia podłóg,
te, które się niszczą w trakcie pracy.
rękawiczki, takie rzeczy.
Tego potrzeba. Więc
<coughs> Podjęliśmy decyzję, że bierzemy samochód, przyczepkę, pakujemy to wszystko i jedziemy tam. Zdamy wam też oczywiście relację z tego, żeby to nie było tak, że sobie ściemniamy,
bo w tej chwili, zgodnie z tak zwanym dwuwierszem Herberta, przeżywamy krzepiącą świadomość, że jesteśmy sami. Czulibyśmy się nawet w tym momencie dosyć nieswojo, robiąc wiece polityczne w pięknym Gdańsku, pięknym Sopocie i pięknej Gdyni, na pewno przy pięknej pogodzie, tak, i na pewno przy udziale ludzi, ale Sopot i Gdańsk i Gdynia poczekają, natomiast musimy ulżyć swojemu sumieniu.
bo taka jest zapowiedziana.
Ulżyć swojemu sumieniu. I żebyśmy mieli co wspominać, a przede wszystkim najważniejsza rzecz. Chcemy to zobaczyć na własne oczy.
Chcemy wam to pokazać też.
Chcemy wam to pokazać, chcemy to zobaczyć na własne oczy, bo relacje
Nowa Ruda.
kamerowe, telewizyjne, one nie pokazują kilku jeszcze rzeczy.
Mhm.
Smrodu, Kamera trochę estetyzuje i nawet największy syf i burdel w kamerze nie wygląda tak, jak się go zobaczy w rzeczywistości, a przede wszystkim chcemy zobaczyć ludzi, Polaków, którzy zostali postawieni przed tragedią. Bo jeszcze raz powiem i jeszcze na pewno wiele razy to powtórzę, ta powódź pokazuje w pewnej laboratoryjnej miniaturze to, co by się mogło stać, gdyby wybuchła wojna. A jeszcze gorsze, gdyby wepchnięto nas do wojny, więc ta powódź, to wydarzenie tragiczne, kto wie, może hamuje tych skurwysynów, którzy nami rządzą, przed wepchnięciem nas do wojny. Może tak być.